O, cześć dziewczyny, czego słuchasz?
Słuchamy. E, Chivas.
Obecnie Palenie zabije od Chivasa.
Tak.
Wow, to jest hip-hop rap?
Siła powiedz, bo ty bardziej słuchasz.
Pomieszany styl. Em, Chivas ogólnie nie identyfikuje się jako raper, otwarcie o tym mówi. E, po prostu e, wykonawca muzyczny.
Wybieracie na przykład takie style ubioru, bluzy, spodnie luźne, widzę, że trochę tak?
Ja y, zależy od dnia, tak szczerze dzisiaj na sobie mam taki outfit, ale częściej noszę spódniczki niż spodnie, tak szczerze.
Okej.
Po prostu dzisiaj jakoś tak wyszło, że mam spodnie na sobie.
Okej, a te dodatki, emblematy to s- wy- wynikają z jakiegoś stylu muzycznego?
Y, nie, niekoniecznie. Tak szczerze to po prostu ja noszę to, co mi się podoba, to, co mi wpadnie w oko, tak jak się czuję, jaki mam vibe po prostu danego dnia, to ubieram na siebie wtedy.
Niekoniecznie muzyka ma odzwierciedlać to, jak się czujecie, kim jesteście, tylko to, jak wy same czujecie, tak?
Tak, dokładnie.
No słuchajcie, dzięki za ten ogrom wiedzy i za poświęcony czas. Ode mnie dla was karta podarunkowa. Szacun ogromny.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki. To była przyjemna rozmowa bardzo. Dzięki bardzo. Tacy fajni ludzie właśnie w Bonarce.